Welcome to this C Y F course, and today we'll be sharing on the spiritual capacity of children and youth, focusing on intercession.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny. Dziś będę mówić o duchowych zdolnościach dzieci dotyczących wstawiennictwa.
Let's start with a story.
Zacznijmy od historii.
A long, long time ago, a woman, she was a servant, has been sent away by her master with her son.
Dawno, dawno temu pewna kobieta, która była służącą, została odesłana przez swojego pana razem ze swoim synem.
She has been walking the whole day, and now she is lost in the wilderness.
Szła cały dzień i zgubiła się na pustkowiu.
She has no more food, she has no more water, she feels hopeless.
Nie miała już jedzenia, nie miała wody. Czuła się beznadziejnie.
And she decides to put her child under a bush because she doesn't want to see him die.
Zdecydowała, że położy swoje dziecko pod krzakiem, bo nie chciała patrzeć, jak umiera.
And she moves away.
A sama odeszła dalej.
She sits and she cries out loud.
Usiadła i płakała. Bardzo głośno płakała.
And then something very special.
I wtedy wydarzyło się coś bardzo niezwykłego.
She hears a voice that says to her, "What's wrong with you, Hagar?"
Usłyszała głos. Co z tobą, Hagar? Powiedział głos.
God has heard the voice of the youth.
Bóg usłyszał głos młodzieży.
Wow, wow, wow. Can you picture that?
Możecie sobie to wyobrazić?
You can find this story in Genesis twenty-one if you want to read it again.
Znajdziecie tę historię w Księdze Rodzaju dwadzieścia jeden.
What does that mean for us today?
Co to dzisiaj dla nas znaczy?
It speaks to us regarding all the children that are suffering.
Ta historia mówi nam o wszystkich dzieciach, które cierpią.
God Himself is hearing them, every single one of them.
Bóg sam słyszy je, każde z tych dzieci cierpiących, i wzywa nas.
And He is calling us. Are you ready to stand up and to take the hand of this child?
Czy jesteś gotów, aby wstać i wziąć rękę takiego dziecka?
God's heart is to open our eyes, as He did for Hagar, so He may be able to rescue him.
Boże serce chce otworzyć nasze oczy, tak jak to było w przypadku Hagar, aby Bóg mógł przyjść z ratunkiem.
And it speaks, of course, about the potential children and youth have in praying and interceding.
I ta historia mówi nam też o potencjale, jaki mają dzieci, młodzież, gdy modlą się, gdy wstawiają się.
If we really want this potential to be fully released, we need to go beyond the prayer uh, around the table and before uh, sleeping.
Jeśli naprawdę chcemy, żeby ten potencjał był w pełni uwolniony, musimy przekroczyć modlitwę przy stole czy przed zaśnięciem.
It's good.
To dobre, to dobry początek, ale jest o wiele więcej do odkrycia.
It's a good start, but there is way much more to discover. The more we include prayer in, and intercession in our daily life, the more it will become natural for our children and youth to speak and connect with God.
Im bardziej włączymy modlitwę i wstawiennictwo w nasze codzienne życie, tym bardziej będzie to naturalne dla naszych dzieci, dla młodzieży, aby rozmawiać z Bogiem, aby łączyć się z Nim.
Historically, prayer meetings for children have been organized uh, during some revival visitation.
Historycznie spotkania modlitewne dla dzieci były organizowane podczas takich okresów przebudzenia, na przykład w czasach Moody'ego albo Spurgeona w dziewiętnastym wieku.
For example, in the time of Moody or Spurgeon in the nineteenth century. And I believe that we are in a very, very special time of history.
Wierzę, że my też żyjemy w bardzo szczególnym czasie historii,
We are about to see one of the greatest revival ever.
że zobaczymy jedno z największych przebudzeń kiedykolwiek.
This is our chance to train our children and youth to pray.
To jest nasza szansa, aby szkolić nasze dzieci i młodzież, aby modliły się.
Prayer is not boring.
Modlitwa nie jest nudna.
And if And youth represent half of the world's population.
A jeśli dzieci i młodzież to połowa populacji światowej, no to połowa chrześcijan zaangażowanych we wstawiennictwo na świecie to powinny być dzieci i młodzi ludzie, prawda?
Half of the Christians involved in intercession around the world should be children and young people. Is that right?
Lord Jesus God, touch the nations.
Panie Jezu, Boże, dotykaj narody, dotykaj narody, dotykaj je.
Touch the nations. Touch them. Let them repent, Lord God, for their sins.
Niech pokutują, niech nawracają się ze swoich grzechów, niech odwracają się ze wszystkiego, co zrobiły źle.
And let them turn from everything they've done wrong. Touch the nations, Lord God.
Dotykaj narody, dotykaj narody, Panie.
Touch the nations. Touch the people, Lord God.
Dotykaj ludzi.
Touch them, Lord God. Let them change and turn from their ways.
Niech się zmienią, niech nawrócą się ze swoich złych dróg.
Touch the nation, Lord God. Let revival fall out on everybody.
Dotykaj narody. Niech przebudzenie spadnie na wszystkich.
If you want to know more how to train and lead, uh, children and youth in that dimension, don't hesitate to follow the session called Leading Children and Youth in Creative Intercession.
Jeśli chcecie więcej wiedzieć o tym, jak szkolić i prowadzić dzieci w tym wymiarze wstawiennictwa, znajdziesz to w sesji zatytułowanej Prowadzenie dzieci i młodzieży w twórczym wstawiennictwie.
And to conclude this part, uh, we uh, are proposing you some questions to process and to think about.
Aby podsumować tę część, proponujemy Wam pewne pytania, abyście przemyśleli je.
And I'm telling you bye and see you soon.
Żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Pytania. W jaki sposób ja doświadczam modlitwy i wstawiennictwa w moim osobistym życiu? Jak to wpływa na sposób, w jaki pokazuję to dzieciom i młodzieży? W jaki sposób włączam dzieci i młodzież w modlitwę i wstawiennictwo? W jaki sposób mój Kościół, moja wspólnota włącza dzieci i młodzież w modlitwę i wstawiennictwo? Jaki możemy zrobić krok albo dwa kroki, które pomogą nam uwolnić potencjał młodzieży w tym szczególnym obszarze wstawiennictwa i modlitwy?